Cześć! Zapraszam Was na niekosmetycznych ulubieńców. Są minimalnie spóźnieni, ale nie jest to istotne, dlatego że są to rzeczy jak najbardziej aktualne. Najwięcej energii ostatnio wkładam w weekendy, bo razem z innymi youtuberami rozkminiamy naszą rzeczywistość. No ale obiecałam Wam, że powiedzą Wam, co my tak naprawdę robimy.
Co tutaj robimy? Bardzo proste. Zastanawiamy się, dlaczego Solange pobiła Jay-Z w windzie.
Dlaczego Solange pobiła Jay-Z? Bo jest siostrą Beyoncé.
Ja chodzę sobie z kotem takim i pytam różnych ludzi o różne rzeczy.
A ja zabiłem tego kota.
A Sylwester Wardęga je czerwone żelki, a Pasut ma czerwoną czapkę.
I Sylwester też je tego kota.
A Pasut czapkę.
Czyli kot jest kluczową postacią?
Tak.
Tak.
Tak. Okej.
Tak.
Szerzymy miłość. Tak, o! Bo jak będę kochany i teraz prześlę miłość do swoich widzek i któraś się we mnie zakocha i do mnie napisze, ale byłeś kochany wapniak. I wtedy może się spotkamy.
O.
Zastanawiacie się pewnie, co tutaj robimy. Opatrujemy moje rany. O, bardzo się wolno goją, bardzo bolą mnie.
A kto najlepiej opatruje?
Ewa! Ewa! Red Lipstick Monster.
Naprawdę jestem jedną z nielicznych osób, którą nie obrzydzają rany Wardęgi. Po prostu mam tyle empatii w sobie, że jest ona ponad to, co jest piękne i dobre. No. <laughs> Okej, lecimy jeszcze do kolejnej rzeczy, która ostatnio strasznie fajna się wydarzyła i liczy się ona jak najbardziej w wydarzenia, no bo ci ulubieńcy zbierają przeróżne rzeczy. Wszystko oczywiście macie na dole wypisane. I zapraszam Was na kanał Jacka Gadzinowskiego, który pokazuje slow life, czyli coś, co jest tak dalekie od stylu życia, który ja w tej chwili uprawiam, że wow, ale to jest coś, co uwielbiam oglądać i coś, o czym marzę, że kiedyś wdrożę. Slow life, czyli tak naprawdę czerpanie z życia, właśnie robienie w życiu i w ogóle czerpanie z życia tego, co naprawdę chcemy. I Jacek nie tylko pokazuje właśnie ten slow life, pokazuje że jest to naprawdę dostępne i musimy chcieć i się zaangażować w ogóle we własne życie i możemy naprawdę dużo zdziałać i nie potrzebujemy do tego miliona kasy, która spływa nie wiadomo skąd. I też przeprowadza on wywiady z ciekawymi ludźmi, właśnie ze mną, no dokładnie. Więc odsyłam Was do tego wywiadu, tutaj macie tak te gadające mordki. Zapraszam Was serdecznie i lecimy dalej. Kolejna kategoria to książka. I książka, która ostatnio całkiem gruba.
Która zawładnęła moimi myślami i wieczorami, to Siła nawyku. Książka nie jest w ogóle świeża ani młoda. Pokazuje ona to, jak łatwo, jak powstaje mechanizm nawyku. Jest on spowodowany tym, że nasz umysł po prostu chce zapamiętywać dane wzorce, żeby móc się wyłączać i działać automatycznie. To jest fajne, bo dzięki temu jakby nie przeładowuje się. I możemy działać też wielowątkowo dzięki temu. Pokazuje, jak łatwo w to wpaść, jak wiele tych zachowań, które mamy na co dzień, właśnie są naszymi nawykami i jak je wykorzystać w sposób pozytywny w życiu. Książka niezmiernie ciekawa, gruba naprawdę, ale wartościowa niesamowicie. Także polecam każdej z Was, która lubi tak jak ja jakby postępować i działać świadomie, udoskonalać siebie, swoje życie, swoje postępowanie i tak dalej. Fajna, naprawdę porządna lektura z tej działki naukowej, ale tej nauki, która jest dostępna. Nie ma tutaj takiego bullshitu, że w ogóle nic nie rozumiecie z każdego zdania. Jest bardzo fajnie, jest to dla każdego. Dobra, lecimy dalej. To teraz muzyka. I tutaj zrezygnowałam z mówienia o moich typach, o moich inspiracjach muzycznych na rzecz czegoś fajniejszego, a nadal osadzonego właśnie w tym klimacie. 4G to zespół, który jest tymczasowy, który składa się z Tytusa Hołdysa, z Lekko Stronniczych, Karola i Włodka oraz z Radka Kotarskiego i oni specjalnie skomponowali piosenkę z okazji Dnia Dziecka, która zachęca do akcji charytatywnej, którą właśnie chłopaki robią systematycznie. Teraz akcja jest ostatnia, więc jest takim największym możliwym kopem. I pokazują, że można naprawdę w sposób fajny i kreatywny pomagać i co jest najważniejsze, że nie tylko cieszy oko, bo któż nie chciałby zobaczyć Radka Kotarskiego w dresie, który rapuje, tak, tak, ale jeszcze wspomóc sposoby na pomaganie, które chłopaki prezentują, no są po prostu rewelacyjne, bo albo możecie kupić coś, gdzie całkowity koszt tego zakupu, pieniądze, które przelewacie, idzie właśnie na dom dziecka dla dzieciaków. Co mamy jeszcze? Możecie zapętlonej piosenki słuchać i tam delikatnie jakieś tam w ogóle grosiki, ale zawsze się odkładają. Ja na przykład zostawiam kompa włączonego czasami na noc i sobie leci ta piosenka na wyciszeniu i dzięki temu no, dzieciaki też zyskują. Też zamówiłam sobie jedną z koszulek, kolaboracja Abstrauer z Radkiem Kotarskim i ona będzie u mnie niedługo, będzie, może dojdzie zaraz niedługo przed tym, jak będę montować ten film i tutaj dogram wam w tym momencie, będę może w niej tańczyć czy coś, to może być chociaż trochę zachęcające. Chcę, żebyście weszli i zobaczyli, bo to jest naprawdę ważne i jeśli nie macie, nie możecie na przykład bezpośrednio przekazać rzeczy dla dzieciaków z domów dziecka albo wpłacić pieniędzy na konto, możecie w inne sposoby pośrednie i można powiedzieć, że kreatywne pomagać. No i zachęcam Was, bo o wszystkim jest w dwóch filmach.
które chłopaki wypuścili. Jeden to jest właśnie teledysk, a drugi jest taki jakby dodatek, gdzie tłumaczą co, jak, po co, dlaczego i tak dalej. Wszystko jest oczywiście podlinkowane na dole. A teraz lecimy do kolejnej kategorii. Jeśli chodzi o wydarzenie, tutaj naprawdę ciężko było mi wybrać, dlatego że ostatni miesiąc, tak półtora, było dla mnie takim czasem niezmiernie aktywnym. Ale to, co tak emocjonalnie, takie jest najbliżej po prostu mojemu sercu, to koncert Petera Gabriela w Łodzi, na którym zupełnie przypadkiem spotkałam się z By Caroline i Karoliną Stylizację, bo okazało się, że też tam jadą. Ja się z Wojtkiem i moimi przyjaciółmi wybierałam, no i się okazało, że się spotkałyśmy. Nie siedzieliśmy razem, ale <laughs> w międzyczasie mogłyśmy sobie też tam pogadać. No to było niesamowite. Peter Gabriel po prostu najwyższa poprzeczka, jeśli chodzi o muzykę, o wykonanie, wszystko jest po prostu idealnie perfekcyjne. Widziałam też wiele koncertów Gabriela na DVD i ta perfekcja, która tam jest, myślałam, że jest wypracowana i jest ładnie pomontowana. Nie, on po prostu jest idealny. Jeszcze nie znałam muzyka, który zaczynałby idealnie o godzinie, w której ma zacząć, tak jak zegarek po prostu wyznaczył godzinę i skończył dokładnie 2 godziny później. 2 godziny koncert, a tu jest dziadek. On ma tyle energii, po prostu cudownie, cudownie, serce rośnie. Drugie wydarzenie jest bardzo ważne dla mnie, dlatego że w końcu udało mi, nam się ze znajomymi dostać bilety do Teatru Capitol na Mistrza i Małgorzatę, czyli po prostu najbardziej kultową sztukę naszego teatru muzycznego. Bilety były po prostu kupione jako ostatnie minutę po tym, jak w ogóle zostały one rzucone do sieci. Aż tak bardzo są rozchwytywane i niestety ta sztuka jest tak rzadko odtwarzana. Było to coś tak idealnego i w głowie mi się nie mieści, że spektakl tego typu kosztuje 50 zł, a pójście do kina to jest 20 zł, gdzie w ogóle przeliczenie zaangażowania tego, ile ludzi jest tu na scenie w tym momencie i gra dla ciebie na żywo i jakby ach nie, to w ogóle mi się w głowie nie mieści. Ja spokojnie za takie rzeczy mogłabym dać więcej, tylko chciałabym zawsze móc dostać bilety, bo normalnie czailiśmy się kilka lat. To jest aż kwestia tego, że tak trudno dostać jest te bilety i absolutnie byłam rozwalona, siedziałam na tym krześle tak. To brzydko wiem, że wygląda, ale było ciemno, więc nie było widać. Ostatnia rzecz, jaka? A, jedzenie. Jedzenie, jedzenie, nie, to przedostatnia rzecz. Vlog lub YouTube channel. Zdecydowanie, zdecydowanie. Z dupy! Nie każdy jednak rozumie żarty Maćka, bo nie każdy jest takim retardem jak on. Jedzenie, ostatnia właśnie rzecz. Dobra Karma, świetna knajpa we Wrocławiu na ulicy Cybulskiego.
Świetne jedzenie, jakościowo dobre jedzenie. Takie, jakie lubię, bo nie jem po to, żeby się zapchać, tylko dostarczyć mojemu organizmowi dobrych składników odżywczych, na czym ostatnio bardzo mocno się skupiam i dzięki czemu ostatnio czuję się zdecydowanie lepiej i mam więcej energii, sił do życia i wszystkiego, tylko zmieniając właśnie sposób żywienia. Dobra, ale o tym kiedy indziej pewnie trochę więcej powiem, jeśli macie w ogóle ochotę. Dobra, koniec tego filmu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć!